Oh my stars, it's the president!
Hi, how are...
Siemanko, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Spearman.
Jestem Seven.
I jesteśmy B.
Smajcie.
Exactly. I to jest przedstawienie nowej postaci w tej grze, jaką jest Geb, Bóg Ziemi. Jestem sobie taki murbeton.
Murbeton kulka.
No. Ogólnie mam ustawione chyba... Albo i nie mam ustawionego kupowania normalnego, takiego automatycznego. Ale to sobie pójdę z hapsami.
Pod tanka się robi, wiesz?
No wiem.
O.
Healthy, cooldowny, HP, crowd control.
Takie lesbijki stoją.
No, to zaraz pokażemy te zmiany w ogóle, bo to takie fajne jest bardzo. Bootsy. Gdzie są siusy? Gdzie są siusy?
Mobility.
Ale wiem, gdzie to jest. To jest movement. Movementy na szybkie bieganko. O, są skarpetki i ze skarpetek się ulepsza. O. Dobra. Idę. I ogólnie tak. Skille ma tak następująco. Pod jedynką mamy... Zmieniamy się w kulę i się kulamy.
Kamulcem jestem.
No.
Jeśli świecisz na żółto, to znaczy, że wywalisz kolesia w kosmos w ogóle.
No. Im dłużej się kulamy, tym bardziej gościa walniemy, nie? Ale pod dwójką jest fala uderzeniowa. I pod trójką jest tarcza. I możemy rzucać też na kogoś, nie? Tak samo.
A ulti klepiesz wokół siebie i ten. I wtedy...
No właściwie mogę wam pokazać, o co chodzi z kulaniem się. O, i gościu se lata. Zrób mu krzywdę.
No czekaj.
Zrobisz mu krzywdę? Zrobisz. Aha, no ej, ty masz mało życia, wiesz?
Wiem.
Ogólnie nie wiem, na jaką linię on ma iść, bo to dopiero weszliśmy sobie do Smite'a. No i GJ. A jesteśmy na bota oczywiście, na treningowej mapie, bo nie mam kasy, żeby go kupić. A na tym możemy sobie grać we wszystkie tryby. Wszystkimi postaciami, Boże. Tak wygląda jego recall. Przenosi się chłopak, kręci się. O. Dobra. Mobility. Armora. O, i tak teraz wygląda Minotaur.
Ogólnie takie trochę jednonogie lesby są takie dziwne trochę. I to jest ogólnie jako anioł przedstawione. To Feniks się nie zmienił chyba. Turety też takie same. O, i na treningowych mamy podpisane, gdzie są jakie kampy. Strzałeczki ładne są. O nie. O.
Loki to jest mordownik.
No. Taki trochę podsterowny jestem.
No.
Dobra, chodź.
Boże, nie tego skilla w ogóle maksuję, więc jest elo.
Dobra, idziemy stąd, chodź. Za dużo minionów jest.
Nie warto tej trójki miliona.
Mi ogólnie ten cały Geb, czego tak, Geb, nie?
No.
Mi on wygląda na dżunglera, ale Paciu mówi, że strasznie wolno kampy czyści, to już sam nie wiem.
No i co zobaczyć. Bo on nie bije nic, to jest typowy tank, to jest typowa ściana, nie?
No wiadomo, wiadomo, nie? Idź stąd. No, Daisy mi Rowling, te sprawy.
No chodź tu, frajerze.
Jaką ma pasywę? Pasywa wygląda tak, że... Aha. Krytyki zadają tylko 25% damage'u Gebowi. O co to chodzi, bo nie kminie? Rather than 100%. Z poprzednich 100% czy jakoś tak? Nie wiem, może. No. Czy ogólnie ja robię za definitely support? Dobra, nie ma sensu, minionki mają mało HP. Nie masz many, nie? Na walki. Mhm. Patrz, jakie OP ulti. Boom. No. Krzywdę mi zrobi wielką. A pokulamy się. Gdzie on uciekł? Boże, on się tam kręcił dalej.
Nie? No. Idę raz klepolić.
Chodź mi tu pomóż, bo tak trochę ta walka jest nudna.
Czekaj.
O. Pdudum, pdudum, pdudum.
Pójdę sobie spróbuję na manę. Choć wiesz, w sumie w dżungli masz też, mi się wydaje, inne itemy będą niż normalnie pod tanka, nie?
Ta.
No i miałbyś jednocześnie to to smite'a takiego z Lola tutaj.
Boże, co się podziało? Czymś to zminimalizowało.
Gdzie to jest? O, jest medytacja. I odpalimy sobie jeszcze sprinta. I wezmę sobie dalej, teraz Magical. Void. Może być. No to ja się idę pokulać. Dobra, to się tam zabaw.
Ech.
Też coś chcę, no.
No spoko, spoko, nie? Tylko myślałem, że po prostu wywaliłeś go i już go w ogóle nikt nie dopadnie.
Ale nie, aż tak głupi nie jestem jeszcze. Czekaj, zrobię mu gangbang.
Też patrz.
To chociaż ty sobie idź. No idź sobie, aha. Nie, nie, nie. Jesteś na to za młody. Nie rób na atak speed, na movement speed, bo się nie opłaca.
Co?
Buffa. Lepiej na damage to rób.
Ale to nie jest na movement speed, tylko to jest na attack speed.
Tak? A movementa też daj.
A, wiem.
Ja idę mu gangbang zrobić. Ogólnie rozgrywka niezamutująca, bo to oczywiście są boty, nie? To wiadomo.
Ale place'y.
Dajsy. Ogólnie taka fajna postać, powiem. Przyjemna całkiem. Czy tylko mi się wydaje, czy spaliłem ci ulti?
Co?
Spaliłem ci ulti?
Nie.
No to dobrze.
Wszystko panie wyszło tak, jak powinno być.
Idę mu znowu gangbang zrobić.
Te tu cały czas się miziają.
No, one tam lubią się pomijać czasem. Dobra, gotowy na gangbang?
Dawaj.
Odpalamy. Nie dojadę. Uciekli mi no. Wracaj tam. Zastopować go?
Panie będzie trzeba, wiesz?
Chodź, to bierzemy tego tureta. Trzeba to szybko skończyć.
O.
Ale no kulkę mi przerwał. Ogólnie ten Geb to jest taki full tank, nie? Taki Malphite Zola trochę. Milion HP, milion resista i kozakujemy.
No mówiłem ci.
Choć nie wiem, bo Patryk miał proponowany build wcześniej ustawiony, to tak go budował właśnie. W ogóle AP coś złożyłem, nie wiem, czy mam się budować pod AP, czy pod co mam się budować.
No pod AP, bo mi tam i też temy pokupowało.
Tak? Dobra, kulamy się. Ej, ale daj mi żyć trochę.
Nope.
Try, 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 try. Aaaa!
Ale się tam wykulał.
Am się nakulał tam. O, cześć. Hej. Paciu? Gangbang.
Nie wiem, czy ja mam mana na takie manewry. Dobra, już mam. Dera doklepać, bo mnie irytuje.
Nie, nie, nie.
Dasz radę? Możesz na siebie tarczę rzucić.
Nie. Nie mam. Kurde, pół sekundy brakło cooldownu. Tak wiem, jestem słaby, bo ginę na botach.
Boże drogi! Co on z nim porobił tu?
Nie bądź taki kozak.
Myśmy mnie zgasili. <laughs>
Tak? No i bardzo słusznie. No to kulamy się.
Się byłem za nim pod turetem, ale jak mu machnąłem jeden cios w plecy, to mu zostało 1/3 HP.
A, masz i idź stąd. Zastunuj mnie w skoku. No chcę być zastunowany w skoku.
Lol, ale mi się sklatkowało. Double.
Dobra, bierzemy tureta. Feniksa właściwie. Pchamy go.
Tak, Boże, za całe życie mi dało prawie ten.
O. Nexus tych złych.
Tak, bo on inaczej wygląda. Śmieci.
O, tak wygląda i ma dwie bronie i mnie chce bić. Ale tarcza idealna. No, no, no. Już? Skończyłeś? Patryk?
Co u ciebie? Ten się w ścianę tam patrzy. Lol.
Ry. Dobra, jesteśmy już w menu. Nie tu. Mamy tu właśnie na ekranie głównym tego Geba całego. Jak widzicie, kosztuje 11 tysięcy w tym momencie. Za jakiś czas powinien stać do 5,5 tysiąca pieniążków. Jak one się nazywa? Favory, o.
Favor, o.
No. 200 gemów, a ja tam gemów nie kupuję jakoś do tej gry. Jakoś za drogie są, mi się wydaje. Pokażę wam jeszcze skin do niego. Proszę bardzo. Tu jest, no. Tu jest Geb z tarczą. A tu jest na skinie o nazwie Molten Fury. Jest lawowy i jest fajny i się kręci. Także tak. Jak twoje wrażenia po postaci?
Moje?
O postaci, no.
No, jako support czy jako tank się sprawdza, ale jak ktoś nie lubi takim czymś grać, to nie polecam.
No. Ja mam wrażenie, że nie wiem, jak to jest w dżungli, bo na Smite nie dżungluję. Dwa razy próbowałem, dostałem w dupę. I mi się znudziło. Do dżungli, jeżeli kampy będzie czyścił, z itemami będzie czyścił w miarę ok, bo nie wiem, jak to jest faktycznie, jaki build i tak dalej, bo dopiero pierwszy raz go wziąłem do ręki. Boże, dziwnie to zabrzmiało.
<laughs> No trochę.
Geba w sensie, tak wiecie, tak.
No.
No i ogólnie jako jungler byłby naprawdę dobry, gdyby czyścił kampy szybko w miarę. Chociaż tak przyzwoicie, żeby to było. Bo ganki będzie miał świetne, jak się taki Rammus trochę, jak się rozkręci, wpadnie, to gościu raczej jest dead. Jeżeli na linii jest jeszcze jakiekolwiek inne CC, to już jest na 100% martwy. Mając odrzucenie, podrzucenie i stuna w jednym AOE. To jest dość mocne combo. Zwłaszcza, że może dać tarczę sojusznikowi. To w teamfightach będzie robiło masakryczną rzeź, się wydaje.
Mhm.
Bo to taki Amumu trochę będzie z ulti, nie? Wpada ulti i wszyscy stoją. I rób co chcesz.
Mhm.
A dekery starczuje za pół HP i sobie możecie bić co chcecie.
Tak.
Także ogólnie jak ktoś ogarnia dżunglę czy cokolwiek, to chętnie bym się dowiedział, jak się sprawuje na dżungli. Bo sam mnie to ciekawi, może bym go kupił nawet, jakbym zbierał kiedykolwiek taką sumę milionów złotych. Także mam nadzieję, ja go polecam spróbować sobie właśnie na Conquestie, na botach, na treningowym. Mi tam przypadł do gustu osobiście. Oczywiście nie zabijamy, nim nie pozabijamy, tylko bardziej jako asysty. Ale mimo wszystko fan sprawia to kulanie <laughs> się jako kulka.
To jest, no tak samo jak fan był z tym, z kim, z tym Wukongiem jak wyszedł.
No, o z tym o.
To mieliśmy bekę z tego bawoła w ogóle z Michałem.
No, bo on ma na... To jest z niego też nagram jakiś odcinek, jak gram nim, także zobaczycie. I ma właśnie jeden skill, że się zmienia w bawoła i podrzuca wszystko i tak patataj, patataj, patataj bawołem. I ogólnie to jest fajne też, ale wracając do Geba. Ja go osobiście polecam jako ocena postaci 7 na 10, coś koło tego, nie?
No, też bym tak gdzieś rzucił.
No, także według mnie warto, każdy niech to oceni sam i spróbuje go. Elo.
Siemano.